Dzień dobry. Witam Państwa po dłuższej przerwie. Wracam do Państwa z informacjami dotyczącymi sytuacji epidemiologicznej na terenie naszego miasta, jak i całego powiatu tomaszowskiego. Przyznam, że wolałbym przekazywać Państwu inne informacje, ale jak wiecie z przekazów medialnych sytuacja staje się niepokojąca. Chciałbym spotkać się z Państwem w innych okolicznościach, przekazywać bardziej pogodne informacje, ale sytuacja jaka jest, więc przejdę do informacji dotyczących stanu epidemiologicznego na terenie naszego miasta i powiatu. Obecnie znajduje się ponad sto trzydzieści osób w izolacji, czyli z potwierdzonym zarażeniem SARS CoV dwa, a ponad osiemset osób znajduje się w tej chwili w kwarantannie. Tomaszowskie Centrum Zdrowia decyzją wojewody łódzkiego zos-, zwiększyło bazę łóżkową. Obecnie mamy ich sześćdziesiąt cztery i na chwilę obecną niestety już ponad pięćdziesiąt osób znajduje się w tomaszowskim szpitalu z potwierdzonym zarażeniem koronawirusem. Obecnie funkcjonuje na dwóch oddziałach, na oddziale zakaźno-obserwacyjnym i na części oddziału internistycznego. Obecnie można zaszczepić się trzecią dawką, tak zwaną dawką uzupełniającą, i dotyczy to trzech grup naszych mieszkańców. Pierwsza grupa, która może zaszczepić się od pierwszego września tego roku, jest to grupa osób, które chorują na choroby przewlekłe, na choroby z obniżoną odpornością, między innymi na choroby nowotworowe, choroby związane z nerkami, jak i choroby związane z układem immunologicznym. Te osoby będą mogły zaszczepić się już po dwudziestu ośmiu dniach od uzyskania pełnego zaszczepienia, czyli albo jedną dawką, albo dwoma dawkami. Jeżeli chodzi o kolejną grupę, jest to grupa oczywiście medyków, którzy stoją na straży bezpieczeństwa naszego zdrowia, jak i grupa osób, które skończyły pięćdziesiąt lat, czyli z rocznika siedemdziesiąt jeden i starszych. One będą mogły zaszczepić się w okresie pół roku od zaszczepienia pełnego dwoma dawkami, bądź w przypadku jednodawkowej firmy Johnson and Johnson.
Szanowni Państwo, żeby umówić się na taką dawkę przypominającą, istnieją kilka kanałów zapisania się. Najlepszym kanałem, najlepszym, najlepszą możliwością jest po prostu udanie się do punktu. Taki punkt u nas znajduje się w Tomaszowskim Centrum Zdrowia, więc zachęcam do odwiedzenia, umówienia się na konkretną wizytę. wizytę. Kolejnym kanałem popularnym jest konto internetowe pacjenta, gdzie możemy zgłosić taki akces i zostanie wystawione skierowanie. I ostatnim kanałem, jakim, w jakim, w jakim sposób możemy zgłosić się na takie szczepienie, jest infolinia telefoniczna pod numerem osiemset osiemdziesiąt trzysta trzydzieści trzy trzysta trzydzieści trzy. Na zakończenie dzisiejszego spotkania, Szanowni Państwo, jak zwykle apeluję do Państwa o rozwagę, o zachowanie bezpieczeństwa i zakrywanie ust i nosa w miejscach użyteczności publicznej. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.